Marka Dodge jest w Polsce obecna od niecałych 3 lat. Flagowym modelem tej marki jest model Nitro. Dodge Nitro to typowo amerykański samochód. Wielkie nadwozie, wielkie koła, wielki silnik i wielkie zużycie paliwa. Jeżdżąc tym samochodem trzeba pamiętać o dwóch sprawach. Że wysokie nadwozie w zakrętach lubi się wychylać, czemu dodatkowo sprzyja układ kierowniczy o zbyt dużej sile wspomagania. Ale przynajmniej w mieście nie ma problemu, bo kierownicą kręci się z dziecinną łatwością. Podstawowym atrybutem Dodge'a Nitro jest jego wygląd. To auto wręcz modelowe do letniej lancerki w kurortach, ale poszpanować można nim także w mieście. Charakterystyczne mocarne nadwozie z wielką atrapą chłodnicy widać już z daleka. Jeśli jeszcze do tego dodamy system audio marki Infinity o mocy prawie 400 W, to mamy piękny pakiet do klasycznej lancerki. Ale w Nitro są też rozwiązania praktyczne. Na przykład bagażnik ma wysuwaną podłogę, można ją wysuwać prawie pół metra ponad tylnym zderzakiem i jak twierdzi producent, ta konstrukcja wytrzyma obciążenie 181 kg. 260-konny silnik daje niezłego kopa, jednak trzeba wiedzieć, aby pedał gazu cisnąć na dobrej drodze, bo dynamiczna jazda tym samochodem po typowej polskiej drodze z dziurami i kolejnami do przyjemnych nie należy. Nadwoziem buja na boki, co szczególnie odczuwają pasażerowie. W sukurs kierowcy może przyjść elektroniczny układ stabilizacji toru jazdy, który w Nitro jest w wyposażeniu standardowym. Zresztą bogate wyposażenie tego modelu to jego kolejna mocna strona. Pod względem komfortu jest tu pełen wypas. W wersji RT, którą testowaliśmy, jest nawet skórzana tapicerka ozdobiona czerwonym ściegiem i logiem wersji RT. Słowem, jeśli ktoś lubi amerykański styl, to ten samochód jest idealny.